Cześć, siemanko, witam was serdecznie w odcinku, gdzie otworzymy sobie kolejnego blisterka, <coughs> przepraszam, z kartami y, polskiej reprezentacji wypuszczone przez Topps. Szukamy oczywiście kart limitowanych. Fajnie by było coś takiego trafić, ale czy trafimy, zaraz się przekonamy. No fajnie też by było zebrać komplet, bo już bym nie chciał więcej tego kupować. Bo jest pięćdziesiąt kart w całym komplecie, no mówię, mam cichą nadzieję, że się uda. Zobaczymy. To to jest Świderski, Klich, Moder, Buksa, Matikasz, Glik i Arek Milik. Pewnie trafić tutaj jakiś limit to jest, to graniczy z cudem. Jest Duma Polski Robert Lewandowski, Puchacz, Góralski, Milik, Buksa, Krychowiak i Piotr Zieliński. Fajne te karty, bardzo fajne. Mówię, fajnie taki secik będzie sobie zebrać. Kamil Glik. Duma Polski. Chwila, chwila. Jest, mamy limit! Mamy limit! Wow! Limit do dziewięćdziesięciu dziewięciu Jana Bednarka. Niemożliwe. <coughs> Przepraszam. Wow! Czyli jednak udało się trafić limit. Co my tu jeszcze mamy? Przemek Frankowski, Kozłowski, Klich, Zieliński, Kiwior i Duma Polski. No i co my tu jeszcze mamy dalej? Zieliński, Jóźwiak, Linetti i jest Nikola Zalewski. Fajna karta. Skorupski i Kamiński. Mam nadzieję, że będzie komplecik. No ale super! Nie spodziewałem się tego. Jan Bednarek na karcie limitowanej do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Mogli zrobić ją trochę lepiej, nie ukrywajmy, bo tutaj tylko taka obramówka jest w koronie. <coughs> Nie jest to nic wow, ale limit jest, to jest najważniejsze. Czyli wiemy chociaż, jak wygląda limit. <coughs> Przepraszam, ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu i napiszcie, co sądzicie o tym, że trafiliśmy Jana Bednarka na limicie do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Potem mamy limit chyba pięćdziesiąt i jeden z jeden. No. Ten jeden jeden ciekawy mógłby być. No ale fajna karta. Ważne, że chociaż to trafiliśmy. Tyle nam się udało. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, siemaneczko. Cześć. Piątka.